Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Dzisiejszy fragment Ewangelii według świętego Jana ukazuje nam Jezusa jako dobrego pasterza, który prowadzi swoje owce, nas, do życia wiecznego. W słowach pełnych miłości i mocy Jezus zapewnia nas o swojej opiece i jedności z Ojcem. W kontekście roku jubileuszowego dwa tysiące dwudziestego piątego te słowa są dla nas zaproszeniem, by z ufnością podążać za Chrystusem i słuchać Jego głosu. Dlatego zapraszam wszystkich do wspólnego rozważania, jak możemy być wiernymi owcami dobrego pasterza, krocząc drogą wiary i nadziei. Ewangelia rozpoczyna się od pięknego obrazu. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną. Jezus przedstawia siebie jako pasterza, który zna każdą ze swoich owiec po imieniu. To nie jest odległy władca, ale ktoś bliski, ktoś, kto troszczy się o nas i prowadzi nas przez życie. Jezus obiecuje, daje im życie wieczne, nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Te słowa są źródłem nadziei dla każdego i każdej z nas. W świecie pełnym niepewności i lęku Jezus zapewnia, że jesteśmy bezpieczni w Jego rękach, jeśli tylko słuchamy Jego głosu i idziemy za Nim. Jako pielgrzymi nadziei jesteśmy wezwani, by zaufać Jego prowadzeniu, nawet gdy droga wydaje się trudna. Jezus mówi dalej: Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Te słowa ukazują niezwykłą jedność między Jezusem a Ojcem. To nie tylko obietnica opieki, ale także objawienie Bożej mocy i miłości.
Jezus, będąc jedno z Ojcem, jest dla nas pewną ostoją. Nikt i nic nie może nas od Niego odłączyć, jeśli trwamy w wierze. W roku jubileuszowym, który jest czasem miłosierdzia i odnowy, te słowa przypominają nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Nawet w chwilach zwątpienia czy słabości jesteśmy w rękach Ojca, który jest większy od wszystkich. Naszym zadaniem jest wsłuchiwać się w głos Jezusa i podążać za Nim z ufnością. Każdy z nas powinien zadać sobie pytanie, czy słucham głosu Jezusa w moim życiu, czy idę za Nim jako pielgrzym nadziei? Być owcą dobrego pasterza to nie tylko przyjmować Jego opiekę, ale także aktywnie odpowiadać na Jego wezwanie. Jak możemy to robić? Wsłuchiwanie się w Słowo Boże, regularne czytanie Pisma Świętego i rozważanie Ewangelii pomaga nam rozpoznawać głos Jezusa. Modlitwa i zaufanie, codzienna rozmowa z Bogiem buduje więź i pozwala powierzać Mu nasze troski. Podążanie za przykładem Jezusa, czyli naśladowanie Jego miłości, miłosierdzia, przebaczenia w relacjach z innymi, wspólnota wiary, angażowanie się w życie Kościoła, gdzie wspólnie słuchamy pasterza i wspieramy się nawzajem. Rok jubileuszowy to czas, by odnowić nasze oddanie Jezusowi. Bóg nie chce, byśmy błądzili, lecz byśmy szli za Nim, przynosząc owoce wiary i miłości. Jezus mówi: moje owce słuchają mego głosu. To wezwanie, by każdego dnia wybierać drogę wiary i zaufania. Życie chrześcijanina to nieustanne wsłuchiwanie się w głos pasterza, który prowadzi nas do pełni życia. Nawet gdy czujemy się zagubieni, Jezus nas szuka i nigdy nie zostawia samych. Pielgrzymi nadziei to ludzie, którzy ufają, że są w rękach Boga. To ci, którzy odpowiadają na wezwanie Jezusa, pragnąc żyć w jedności z Nim i z innymi. Jak możemy odpowiedzieć na to wezwanie w roku jubileuszowym? Szczera modlitwa. Warto więc poświęcić czas na rozmowę z Jezusem, prosząc o łaskę rozpoznawania Jego głosu. Może być to spowiedź i duchowa odnowa, czyli oczyszczenie serca z grzechów, by z nową siłą podążać za pasterzem.
Działanie w miłości, czyli bycie świadkiem nadziei, pomagając potrzebującym i dzieląc się dobrem. Pogłębianie wiary, czytaj Pismo Święte, uczestnicz w Eucharystii, by karmić się Słowem i ciałem Chrystusa. I w końcu wdzięczność za Bożą opiekę. Dziękuj Bogu za to, że nigdy nie wypuszcza cię ze swoich rąk. Moi drodzy, dziękuję Wam za wspólne rozważanie tej Ewangelii. Jezus, dobry pasterz, wzywa nas, byśmy słuchali Jego głosu i szli za Nim z ufnością, pewni Jego opieki i miłości. Niech rok jubileuszowy będzie dla nas czasem odnowy wiary, zaufania i życia jako wierne owce Chrystusa, które kroczą drogą nadziei i miłości. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków Duchowego Przewodnika. Dlatego zapraszam już wszystkich w następnym odcinku Duchowego Przewodnika. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.